Siemaneczko, Rudy Wedkarskicom z tej strony. Dzisiaj ponownie witam Was z naszego oddziału sklepu Wedkarskicom w Oliwie. Mamy tutaj dwa produkty, które chciałbym Wam zaprezentować. Jest to torba duża i torba średnia firmy Sonik, które nazywają się Carryall. Czemu uważam, że to są super bagaże? Po pierwsze, wykonanie. Wykonanie jest fenomenalne po prostu. Duże zamki, które bardzo dobrze chodzą, boczne kieszenie, duża część wewnętrzna. Dodatkowo w małej, w średniej torbie i w dużej mamy tutaj jeszcze taką kieszeń. Dodatkowo w dużej torbie mamy uchwyty, które pozwalają nam przenosić ją z samochodu czy przesuwać w namiocie. Całość została wykonana w kolorze camo, co tylko dodaje uroku tym torbom. Odnośnie części wewnętrznej mamy tu jeszcze takie paski boczne, nie wiem, czy to widać, ale mam nadzieję, że tak. I tutaj możemy po prostu wsadzić jeszcze jakieś rzeczy na pion i nie lata nam to w torbie. Od spodu producent uraczył nas takim tworzywem nieprzemakalnym, więc możemy torby Carryall stawiać na mokrej powierzchni, nie martwiąc się, że zamokną. Uchwyty neoprenowe, duży pas na ramię, bardzo miękki, który pozwala nam przenosić torbę nawet na dużych dystansach, tylko przemawiają na korzyść tych toreb. Tyle ode mnie. Zapraszam Was do Oliwy. Każdy karpiarz tutaj znajdzie w naszym sklepie wędkarskiej.com coś dla siebie oraz do sklepu internetowego, gdzie wszystkie produkty są dostępne. Pozdro i do zobaczonka. Siemanko.